Witamy w świecie maszyn Wacker Neuson. Pokażemy, jak prawidłowo je obsługiwać. Ale najpierw najważniejsza kwestia. Zawsze należy nosić środki ochrony osobistej obowiązkowe dla danej maszyny. Służy to własnemu bezpieczeństwu. Kask chroni przed spadającymi przedmiotami na placu budowy. Odpowiednie rękawice ochronne zapobiegają zranieniom rąk. Obuwie ochronne z wbudowanymi noskami stalowymi chroni stopy. Okulary ochronne chronią oczy przed pyłem. Ochrona słuchu chroni uszy i błonę bębenkową. Rozłącznik akumulatora zawsze znajduje się blisko silnika. Aby maszyna była gotowa do eksploatacji, należy go obrócić w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara. Lusterko ustawić w taki sposób, aby mieć pełną widoczność, a następnie przygotować miejsce pracy. Nie rozpoczynać pracy z maszyną bez prawidłowego zapięcia pasa bezpieczeństwa. W celu uruchomienia silnika przekręcić kluczyk w stacyjce. Dopiero wówczas opuścić dźwignię sterującą z czerwonym uchwytem w dół, aby maszyna była gotowa do pracy. Pedał gazu znajduje się po prawej stronie. Obok po lewej znajduje się hamulec. W celu blokady osi wahliwej należy całkowicie nacisnąć pedał hamulca aż do zatrzaśnięcia. Należy to robić jedynie w trybie roboczym. W celu zdjęcia blokady uruchomić małą dźwignię po lewej stronie pedału hamulca. Jeśli dźwignia będzie uruchomiona przed obsługą pedału hamulca, blokada zostanie usunięta, a oś wahliwa nie będzie zablokowana przy naciskaniu. Odblokowanie należy dezaktywować przy jeździe po drodze. Można to zrobić poprzez lekkie przesunięcie stopy w lewą stronę. Aby ponownie przejść do pozycji trybu pracy, dotknąć dolną część mechanizmu blokady. W ten sposób funkcja blokady jest znowu aktywna. Oś wahliwą podczas jazdy w trybie roboczym można również zablokować i odblokować za pomocą zielonego przechylnego przełącznika bezpieczeństwa znajdującego się na środku przed kierownicą. Przy niezablokowanej osi wahliwej maszyna szczególnie dobrze dopasowuje się do nierówności. W celu osiągnięcia wyższej stabilności podczas podnoszenia należy zablokować oś wahliwą za pomocą pedału nożnego lub przycisku. Opcjonalny łamany wysięgnik można obsługiwać lewym pedałem nożnym. Teraz kilka informacji na temat prawego joysticka. Za pomocą ruchu do przodu i do tyłu można poruszać wysięgnikiem koparki do siebie i do przodu. Przy poruszaniu joysticka w lewo lub w prawo obsługiwana jest łyżka. Na joysticku za pomocą lewego przycisku można wybrać obsługę konsoli obrotowej. Za pomocą ślizgacza na joysticku można obrócić ją w lewo lub w prawo.
Tutaj można również wybrać dodatkową hydraulikę AUX 1 i za pomocą ślizgacza ustawić odpowiednio do własnych potrzeb. Za pomocą prawego przycisku na joysticku obsługiwany jest tempomat. Nacisnąć przycisk, aby aktywować żądaną prędkość. Za pomocą ślizgacza można dopasowywać prędkość również podczas jazdy. Przełącznik przechylny z tyłu joysticka pozwala na przełączanie między jazdą do przodu, położeniem neutralnym i jazdą do tyłu. Informacje na temat lewego joysticka. Ramię łyżki można obsługiwać za pomocą ruchu do przodu i do tyłu. Kabina obraca się w lewą lub w prawą stronę. Za pomocą lewego przycisku można przełączać między przyłączami hydrauliki dodatkowej AUX 1 trzeciego obwodu sterowania i AUX 3 Power Tilt. Następnie włączyć żądaną funkcję za pomocą przełącznika na joysticku. Za pomocą prawego przycisku na lewym joysticku można przełączać między gazem ręcznym a prędkością obrotową biegu jałowego. Za pomocą przycisku z tyłu joysticka można obsługiwać zamontowany młot. Zamontowany chwytak można obsługiwać za pomocą obu ślizgaczy na joysticku po lewej i prawej stronie. Za pomocą niebieskiego przełącznika na lewym wsporniku dźwigni sterującej można przełączać między trybem drogowym i roboczym. Za pomocą małej dźwigni po prawej stronie fotela operatora można poruszać lemieszem w górę lub w dół. Zwrócić uwagę na to, aby w celu stabilizacji maszyny pracować wyłącznie z opuszczonym lemieszem i podnosić go przed przemieszczeniem maszyny. Jeśli maszyna jest wyposażona w łapy, można je aktywować za pomocą wbudowanych zielonych przycisków. Za pomocą przycisku F1 można wyświetlić stany robocze maszyny. Za pomocą przycisku F2 można przechodzić między trybem Eco i Power. Przycisk F3 włącza i wyłącza automatyczną regulację prędkości obrotowej. Wskazówka. Prędkość obrotową silnika można ustawić, obracając przycisk. Jeśli zostanie on wciśnięty przypadkowo, nacisnąć go ponownie, aby ponownie wrócić do ustawiania prędkości obrotowej. Aby odłączyć łyżkę, należy ją najpierw lekko podwinąć, a następnie odblokować czerwonym wyłącznikiem i czerwonym przyciskiem po prawej stronie. Koniecznie uważać na to, aby zatrzasnęły się sworznie bezpieczeństwa w osprzęcie dodatkowym.
i nie wysuwać powyżej nich, aby zapobiec niekontrolowanemu spadaniu. W celu zamocowania narzędzia zawiesić je w urządzeniu i zablokować ręcznie za pomocą klucza nasadowego lub przy wbudowanym urządzeniu hydraulicznym za pomocą przełącznika bezpieczeństwa przed lewym podłokietnikiem. Do jazdy po drodze podnieść wysięgnik maksymalnie w górę aż do ogranicznika. Następnie ustawić łamany wysięgnik i ramię łyżki we wskazanej pozycji, tak aby linie oznaczenia były w pozycji poziomej, aby zachować zadaną przejrzystość i wymiary. Pomocne są przy tym kreski i trójkąty na wysięgniku. Upewnić się, że kabina została zamocowana za pomocą trzpienia środkowego. Wraz z przełączeniem na tryb drogowy dezaktywują się funkcje hydrauliki roboczej. Podczas jazdy w nocy lub we mgle należy przestrzegać oświetlenia wysięgnika, wyłączyć światła przednie i pamiętać o lokalnych przepisach drogowych. W instrukcji obsługi znajdują się szczegółowe informacje na ten temat. Masz pytania dotyczące maszyny lub jej funkcji? Zapytaj swojego partnera handlowego. Chętnie udzieli on pomocy. Więcej informacji można znaleźć na www.wackerneuson.com.